Po tych dowodach naukowych widzimy nagle historyczne dowody, których do tej pory nie widzieliśmy.
Nachdem wir uns die wissenschaftlichen Beweise angeschaut haben, springen uns die historischen Beweise überall dort ins Auge, wo wir sie bislang nicht gesehen haben.
Dobry przykład widzimy u Jeremiasza, proroka Starego Testamentu.
Ein gutes Beispiel hierfür finden wir bei Jeremia, einem Propheten des Alten Testaments.
On czuł się powołany do tego, aby nas ostrzeżyć przed tak zwanym dewastatorem.
Er fühlte sich berufen, uns vor etwas zu warnen, das er den Verwüster nannte, und er sah deutlich voraus, wie dessen Zorn die gesamte Erde treffen würde.
I on widział dokładnie, jak to się stanie. W Księdze Jeremiasza dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa i czterdzieści osiem, osiem czytamy: Zaprawdę oto nieszczęście idzie od narodu do narodu i groźna burza zrywa się od krańców ziemi.
In Jeremia fünfundzwanzig, zweiunddreißig und achtundvierzig, acht lesen wir: Fürwahr, Unheil schreitet von Volk zu Volk, ein gewaltiger Sturm bricht los von den Enden der Erde. Hier warnt Jeremia unmissverständlich vor einer künftigen Katastrophe, die weltweit für Leiden sorgen wird.
Tutaj ostrzega Jeremiasz przed wielką katastrofą, która przyniesie nieszczęścia.
Der Verwüster überfällt jegliche Stadt und keine Stadt wird gerettet.
I nadciągnie niszczyciel na każde miasto i żadno nie ocaleje.
Hier sagt Jeremia, dass die globale Katastrophe von dem Verwüster ausgelöst wird, wie er ihn nennt.
Spustoszona będzie dolina i zniszczona będzie równina, rzekł Pan.
Gibt es aber noch weitere Texte aus derselben Epoche, in denen dieselbe Warnung ausgesprochen wird?
Tu mówi Jeremiasz, że to zniszczenie wyjdzie od tego zniszczyciela, jak on go zwie.
Ja, in der Tat. Der Exodus bedeutete in gleichem Maße einen Segen für das hebräische Volk, wie er Unheil über die Ägypter brachte.
Czy istnieją jeszcze inne teksty z tej epoki, w których byłoby to opisane? Tak, w rzeczywistości.
Als Folge des Exodus verlor das ägyptische Volk seinen Glauben, weil sein Götterpantheon sich angesichts der Stärke des hebräischen Gottes als machtlos erwies.
Eksodus był błogosławieństwem dla Żydów, ale jednocześnie też nieszczęściem dla Egipcjan.
Genauso wie wir verstehen wollten, warum sich der elfte September ereignete, wollten auch die Ägypter herausfinden, was ihnen widerfahren war.
Egipcjanie stracili w tym czasie wiarę w swoich bogów. Tak samo jak my chcemy zrozumieć to, co stało się jedenastego września, chcieli też Egipcjanie zrozumieć, co to z nimi się stało.
Während die Hebräer das Alte Testament niederschrieben, verfassten die Ägypter eine umfangreiche Schriftensammlung mit dem Titel Das große Buch.
Podczas gdy Hebrajczycy pisali Stary Testament, Egipcjanie pisali tak zwany sta, tak zwaną Starą Księgę.
Der Urtext war in alter hieratischer Schrift verfasst worden und wurde später ins Phönizische und schließlich ins Englische übertragen.
Ta księga miała wielkość encyklopedii i opisywała historyczne wydarzenia.
Ursprünglich besaß das große Buch den Umfang einer modernen Enzyklopädie und beinhaltete sehr genaue historische Berichte.
Dwa z nich są bardzo ciekawe. Jedna, potop Noego.
Zwei davon sind besonders bemerkenswert.
W egipskich opowieściach Hanoka i Suda jest mowa o podobnej arce, która jest bardzo podobna do arki Noego i prawie identycznie opisana.
Zum einen Noahs Flut, beziehungsweise die Sintflut, wie sie weltweit heißt. In der ägyptischen Erzählung von Sisuda und Hanok ist von einer Arche die Rede, die der Arche Noah sehr ähnelt und auf beinahe identische Weise beschrieben wird.
I też następne opisane przez Egipcjanów są te dziesięć plag.
Und dann sind da noch die ägyptischen Berichte über die zehn Plagen des Exodus. Hier ist daran zu denken, dass die ägyptische Version von den Besiegten stammt, während das Alte Testament von den Siegern geschrieben wurde.
Między Starym Testamentem a tą książ- księgą jest wiele podobieństw. Zarówno Żydzi, jak i Egipcjanie nie wymienili imienia tego faraona, który w tym czasie rządził.
Zwischen beiden Varianten gibt es viele Parallelen. So wird zum Beispiel weder bei den Hebräern noch bei den Ägyptern der Name des Pharaos erwähnt, der zum Zeitpunkt des Exodus an der Macht war.
Ale różnią się te opisy w tych księgach mówiące o przyczynie tych plag.
Jedoch weichen beide Berichte auffällig voneinander ab, wenn es um die Ursache der zehn Plagen geht.
Starożytni Egipcjanie pisali, że te plagi zostały wywołane przez olbrzymi obiekt.
Den alten Ägyptern zufolge wurden sie von einem großen Objekt ausgelöst, das aber nicht nur für die zehn Plagen des Exodus verantwortlich war, auch Noahs Flut und die Von Atlantis, so heißt es, gehen darauf zurück.
I nie tylko te plagi były przez ten obiekt spowodowane, ale również potop Noego. Zburzenie Atlantydy. Podobnie jak Jeremiasz, Egipcjani, Egipcjanie nazwali ten obiekt niszczycielem i ostrzegali przez, przed jego powrotem.
Wie der hebräische Prophet Jeremia nannten auch die Ägypter das Objekt den Verwüster und warnten vor seiner Rückkehr.
Starożytni Egipcjanie ostrzegali, że powrót tego wielkiego obiektu przyniesie ogromne zniszczenia na całym świecie i to w naszych czasach.
Die alten Ägypter sprachen sogar davon, dass die Rückkehr des Verwüsters von Jeremia katastrophale Folgen für die gesamte Erde und ihre Bewohner haben werde, und das in unserer Zeit. Was von diesen altägyptischen Berichten überdauert hat, ist in die ersten sechs Bücher der sogenannten Kolbrin-Bibel eingegangen.
Ta stara księga jest zawarta w pierwszych sześciu księgach tak zwanej Kolbrin Biblii.
Diese stützen ähnliche Berichte in der hebräischen Tora beziehungsweise dem christlichen Alten Testament.
Podobne opisy są w hebrajskiej Torze, jak i w Starym Testamencie.
Bei aller wissenschaftlichen Genauigkeit lesen sie sich wie ein Fernsehinterview mit einem Augenzeugen.
Z tego powodu Kolbrin Biblia jest podstawą do badań o planecie X.
Aus diesem Grund hat der bekannte Planet X-Forscher Greg Jenner die Kolbrin-Bibel als den Rosetta-Stein des Planeten X bezeichnet.
Te egipskie opowieści są bardzo żywotne i dają wiele odpowiedzi na pytania dotyczące planety X.
Die ägyptischen Berichte sind so lebendig und aktuell, dass sie viele Rätsel um den Planeten X entschlüsseln, die sowohl in der christlichen Bibel als auch in zahlreichen anderen alten Schriften und Überlieferungen verborgen sind.
Podobne odpowiedzi są ukryte też w Starym Testamencie. Wiele przepowiedzi, które tam stoją, już się do naszych czasów wypełniły.
Viele der in den alten Schriften beschriebenen Vorzeichen, die auf die Rückkehr des Verwüsters hindeuten, sind schon eingetroffen, und die an uns gerichtete Warnung vor den kommenden Ereignissen ähnelt auffallend der von Jeremia im Alten Testament.
W Kolbrin Bible jest napisane, czego możemy oczekiwać. Jeśli krew będzie na ziemię kapać, przybędzie ten niszczyciel.
Im Buch der Manuskripte in der Kolbrin-Bibel wird beschrieben, was wir zu erwarten haben.
Góry się otworzą i będą pluć ogniem i popiołem.
Wenn Blut auf die Erde tropft, wird der Verwüster erscheinen.
Drzewa będą zniszczone i życie zaniknie.
Berge werden sich auftun und Feuer und Asche speien. Bäume werden zerstört und alles Leben wird verschlungen.
Lądy połkną jeziora, morza będą wrzeć.
Gewässer werden vom Land verschluckt und die Meere werden brodeln. Angenommen, unsere Regierungen wissen Bescheid.
Przypuśćmy, że nasze rządy wiedzą o tym.
Was tun sie in dieser Hinsicht?
A zatem co robią?
Und natürlich wüssten wir auch gerne, was mit uns geschehen wird.
I naturalnie chcielibyśmy też wiedzieć, co się z nami stanie.
Nun, unsere Regierungen wissen schon lange Bescheid und sie tun in dieser Hinsicht eine ganze Menge.
Nasze rządy wiedzą o tym już od dawna i robią ogromne przygotowania w tym kierunku.
Die Frage ist, was tun wir?
Pytanie jest tylko, co my robimy? Po tych dowodach naukowych widzimy nagle historyczne dowody, których do tej pory nie widzieliśmy. Dobry przykład widzimy u Jeremiasza, proroka Starego Testamentu. On czuł się powołany do tego, aby nas ostrzeżyć przed tak zwanym dewastatorem.
I on widział dokładnie, jak to się stanie. W Księdze Jeremiasza dwadzieścia pięć, trzydzieści dwa i czterdzieści osiem, osiem czytamy: Zaprawdę oto nieszczęście idzie od narodu do narodu i groźna burza zrywa się od krańców ziemi. Tutaj ostrzega Jeremiasz przed wielką katastrofą, która przyniesie nieszczęścia. I nadciągnie niszczyciel na każde miasto i żadno nie ocaleje. Spustoszona będzie dolina i zniszczona będzie równina, rzekł Pan. Tu mówi Jeremiasz, że to zniszczenie wyjdzie od tego zniszczyciela, jak on go zwie. Czy istnieją jeszcze inne teksty z tej epoki, w których byłoby to opisane? Tak, w rzeczywistości. Eksodus był błogosławieństwem dla Żydów, ale jednocześnie też nieszczęściem dla Egipcjan. Egipcjanie stracili w tym czasie wiarę w swoich bogów. Tak samo jak my chcemy zrozumieć to, co stało się jedenastego września, chcieli też Egipcjanie zrozumieć, co to z nimi się stało. Podczas gdy Hebrajczycy pisali Stary Testament, Egipcjanie pisali tak zwany sta, tak zwaną Starą Księgę. Ta księga miała wielkość encyklopedii i opisywała historyczne wydarzenia. Dwa z nich są bardzo ciekawe. Jedna, potop Noego. W egipskich opowieściach Hanoka i Suda jest mowa o podobnej arce, która jest bardzo podobna do arki Noego i prawie identycznie opisana. I też następne, opisane przez Egipcjanów, są te dziesięć plag. Między Starym Testamentem a tą książ- księgą jest wiele podobieństw. Zarówno Żydzi, jak i Egipcjanie nie wymienili imienia tego faraona, który w tym czasie rządził. Ale różnią się te opisy w tych księgach mówiące o przyczynie tych plag. Starożytni Egipcjanie pisali, że te plagi zostały wywołane przez olbrzymi obiekt. I nie tylko te plagi były przez ten obiekt spowodowane, ale również potop Noego, zburzenie Atlantydy. Podobnie jak Jeremiasz, Egipcjanie, Egipcjanie nazwali ten obiekt niszczycielem i ostrzegali przez, przed jego powrotem.
Starożytni Egipcjanie ostrzegali, że powrót tego wielkiego obiektu przyniesie ogromne zniszczenia na całym świecie. I to w naszych czasach. Ta stara księga jest zawarta w pierwszych sześciu księgach tak zwanej Kolbrin Biblii. Podobne opisy są w hebrajskiej Torze, jak i w Starym Testamencie. Z tego powodu Kolbrin Biblia jest podstawą do badań o planecie X. Te egipskie opowieści są bardzo żywotne i dają wiele odpowiedzi na pytania dotyczące planety X. Podobne odpowiedzi są ukryte też w Starym Testamencie. Wiele przepowiedzi, które tam stoją, już się do naszych czasów wypełniły. W Kolbrin Bibel jest napisane, czego możemy oczekiwać. Jeśli krew będzie na ziemię kapać, przybędzie ten niszczyciel. Góry się otworzą i będą pluć ogniem i popiołem. Drzewa będą zniszczone i życie zaniknie. Lądy połkną jeziora, morza będą wrzeć. Przypuśćmy, że nasze rządy wiedzą o tym. A zatem co robią? I naturalnie chcielibyśmy też wiedzieć, co się z nami stanie. Nasze rządy wiedzą o tym już od dawna i robią ogromne przygotowania w tym kierunku. Pytanie jest tylko, co my robimy?